trzynastego listopada w Watykanie na festiwalu filmowym, który założył święty Jan Paweł drugi, specjalną nagrodę odbierać będzie Agnieszka Holland. I będzie ją odbierać w otoczeniu najwyższych hierarchów Kościoła katolickiego. I bez względu na to, kto znieważa polski mundur, czy to jest polityk lewicy, czy to jest dziennikarz niemieckiego portalu, czy to jest sam papież. My jako Polacy musimy bronić polskiego munduru. I obiecuję, że jeśli zostanę posłem, trzynastego listopada będę w Rzymie z wielkim transparentem informującym o tym, że nie pozwalamy jako Polacy na znieważanie polskiego munduru. I mam nadzieję, że papież Franciszek ten transparent zobaczy. Bo to, co w tej chwili robi, to nie tylko już wychwalanie imperialistycznej Rosji, ale również uderzanie w polskiego żołnierza. I na to nie ma naszej